Siemaneczko, z tej strony Kacperas123XD1, a dzisiaj jesteśmy na minefox.pl i dziś zagramy sobie na trybie Mob Arena. Tak, Mob Arena to tutaj. Dobrze, i wchodzimy. Dobra, ja biorę klasę dla VIP-ów. Może weźmy nieumarłych. Dobra, mam klasę nieumarłego, więc ja tą klasą dużo grałem i powiem wam, że doszłem do 600 aż. Dobra, jestem na koniu. No to lecimy. Jest nas trzech, reszta pewnie nie wytrzyma. Późniejszych później by nie wytrzymali, więc wezmę jeszcze. O, dobra. YouTube'a jakiś i Parakax. Dobra. O, mamy. Kurde, to dobrze. Myślałem, że mi się uda go dobić, ale się myliłem. Wadą to jest mapy, że tutaj jest za mało przestrzeni takiej i dlatego nie można zbytnio uciekać. Bo ja gram, nie wiem na której arenie. Pająka. Najbardziej wnerwiające na tym trybie są szkielety. Praktycznie. Fala czwarta. A już mi HP zabrali. Ja jeszcze żadnych strzał nie zebrałem. Nie, ha, ha, ha. I na koniu. O, czekaj. O Jezu. Creepery. Nie wiem, dlaczego na creepery ten enchant nie działa. Może chłopakom tam pomogę. Nie, poradzili sobie. Dobra. Dobra, wow. Creeper! Idę tutaj wam pomogę trochę. No. No nie mogę sobie dać rady, Ty co taki silny? Co on taki silny? Tłukę go z kilka razy, a nie ginie. Wow, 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 wow. Ej, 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 kurde! No, trafić tego bachora nie umiem, to ty też chcesz? No, właśnie, dobra. Ogólnie co? No chcę was zaprosić na ten tryb, na ten serwer minefox.pl 1.7.1.8, na takich wersjach chodzi. Mnie można spotkać na różnych trybach, ale najbardziej to na Mob Arena i Creative. Na Creative można mnie często zobaczyć, co reklamowałem. Czekajcie chwilę. Dobra. Lecim. Wow, co to za lagi? Zostałeś nagrodzony, jej. Muszę ich bić. Już kurde. Właśnie to mnie wkurza, to są wkurzające łucznicy najbardziej, ci szkielety. Bo ich się w ogóle tak praktycznie z nimi trudno walczy. No, jeszcze mi myszka przestała działać. Co za bachor, jak się jest na ich koniu, to jest bardzo trudno go zobaczyć. To jest bardzo trudno go zobaczyć, jak się jest na koniu. Tutaj sobie jakoś radzą, nie wiem, ja mam, coś mnie laguje. Dobra. Idę im pomóc. Jak tutaj wleziecie i moby za wami, to jesteście już praktycznie w dupie. Lol, co to za lagi? Było praktycznie lepiej walczyć na wolnej przestrzeni niż na takiej gównianej. No. Dobra, wyjdźmy stąd lepiej. Ja już mam 58. Ale coś mnie laguje, nie wiem dlaczego. Czy to przez to, że ich tyle jest, czy co? Wo, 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 wo. I tak jak macie tego klasy nieumarłego, to musicie sobie zmieniać miecze. Raz jeden, raz drugi, bo jeden jest na pająki, a drugi na moby. Na pozostałe moby, bo jeden, patrzcie, zmora nogów, czyli na pająki, ten, a ten jest na moby. Wow.
Co, oni już umarli? Serio? Serio umarli już. Nie dali rady. Tylko ja zostałem sam. Samiutki. Bardzo samiutki. No naprawdę, spróbujemy, spróbujemy. Zobaczymy, ile nam się uda. Jeżeli się nie uda, no to trudno. Ale mówię, każdemu może się udać tyle, ile wytrwa każdy, to każdemu się udaje. Praktycznie. Ja grałem dwoma klasami na VIP-ie, bo tamte uznaję, że no dla niektórych mogą być dobre, ale dla mnie to nie są w ogóle dobre klasy, bo co mi to daje? W sumie nic mi to nie daje. Praktycznie. Wo, zostawcie mnie. Zostawić mnie. Zostawić mnie. Prawda, opłaca się grać koniem, bo można uciekać wtedy jeszcze szybciej, więc... Ref, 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 ref. Gincie, pasożyty. Jezu, Jezu, Jezu. Czekajcie. Wow, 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 jak... Ale mnie biją, biją mnie. Wow, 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 wow. Wow, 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 Jezu, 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 Jezus, jak oni mnie biją. Refil, ref, refa zjem. Jezu, patrzcie ile łuczników, patrzcie ile tego jest. Dalej jak idziecie, to tyle będzie praktycznie, po każdego moba tyle. A, jak to ginie. O, aż mnie laguje.
I właśnie niektórych może lagować, jak jest ich tyle właśnie strasznie. Ja muszę sobie zjem koksa, bo nie wytrwam już tyle. Dobra, no to ja już zakończyłbym ten odcinek. Lobby. Pójdziemy sobie do lobby już, od razu odrzucimy to. No więc tak, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. To ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Na razie, cześć.